Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku elektryzującego podcastu. Dzisiaj znajdujemy się w szkole z dosyć nietypowym gościem. Zapraszamy. Dzień dobry, gdyby mógł nam się pan przedstawić.
Nazywam się Kamil Wójcik, no i tak sobie przyszedłem.
Kim pan jest?
Pracuję jako terapeuta, trener przygotowania siłowego, terapeut masażysta, terapeuta manualny. Po sąsiedzku w sumie w Level Upie, tutaj na basenie i w KPR Padwa Zamość.
Dlaczego akurat fizjoterapia?
Dosyć śmieszne pytanie, znaczy śmieszne w takim kontekście, że patrząc o tym na to, o czym rozmawialiśmy przed nagraniem tego wszystkiego, no to klasa prawnicza w ogólniaku, potem politologia i finalnie fizjoterapia. Ludzie zawsze się psuli i psuć się będą, więc no trzeba im pomóc, nie? W jakiś sposób. Plus, tak jak większość, mam wrażenie, fizjoterapeutów, nie? Każdy z nas gdzieś tam łapał jakiś uraz, łapał jakąś kontuzję i przechodził przez ten funduszowy reżim, przez tą funduszową rehabilitację i potem wpadał na pomysł, że w sumie to może sobie sam pomóc. I szedł na fizjoterapię, nie? Także u mnie było chyba podobnie.
Pracuje pan w jakiejś konkretnej dziedzinie fizjoterapii, czy
Głównie w tym momencie staram się skupiać na fizjoterapii ortopedycznej, na pacjentach pourazowych, na sportowcach. Staram się to też łączyć z przygotowaniem motorycznym, bo to też są takie no, dwie nieodzowne w ortopedii od siebie dziedziny, bo wyprowadzając pacjenta po urazie, jako fizjoterapeuta masz możliwość doprowadzić go do pewnego poziomu i dalej musi go już ktoś inny przejąć. Nie? Najlepiej, jeśli to jest trener przygotowania motorycznego, jeśli mówimy o sportowcach wyczynowych. No i tutaj połączenie tych dwóch dziedzin tak naprawdę w mojej opinii sprawia, że możemy być jeszcze bardziej skuteczni.
są jakieś konkretne urazy, z którymi się pan spotyka w swojej pracy tak najczęściej, czy raczej?
Ja staram się głównie łapać tą specjalizację w stawie skokowym. No jest to też rejon ciała, który tak naprawdę nie wybacza jakichś tam pomyłek, niedociągnięć, bo jeżeli nam zabraknie pewnych elementów, to ten cały łańcuch kompensacji, zmian, jaki on będzie ciągnął, będzie taki dosyć agresywny i wyniszczający dla pacjenta. Więc tutaj praca z tym stawem skokowym jest dla mnie taką pracą wiodącą. Sporadycznie barki z racji pracy w KPR-ze jest to taki element, który Pozwala tym chłopakom zarabiać pieniądze, nie? Bo no nie ukrywając, piłkarz ręczny rzuca, a nie strzela bramki. Więc to, w jakiej kondycji mają swoje narzędzie pracy, też jest dla nich ważne. Później w grę wchodzą plecy i cała reszta.
Jest jakiś konkretny przedział wiekowy pacjentów?
Ogólnie trafiały do mnie osoby młode. Tutaj jeżeli chodzi o samą tą kwestię pracy w ortopedii, ciężko jest powiedzieć o przedziale wiekowym, bo psują się wszyscy, nie? Czy to będą osoby w twoim wieku, czy już tacy starsi panowie jak ja, czy ten pacjent geriatryczny, no to każda z tych osób prędzej czy później złapie jakoś tam, podkręci kostkę, podkręci kolano, ewentualnie pozrywa więzadła, więc no, ortopedia pozwala na pracę w większym lub mniejszym wymiarze ze wszystkimi.
Jakieś najczęstsze problemy młodzieży, osób młodszych?
No jeżeli o was chodzi jako osoby młode, no to przeważnie plecy, nie?
Skolioza pewnie.
Skolioza, bóle pleców, jakieś przewlekłe bóle. Być może wynika to z trybu życia, obciążenia was tą pracą siedzącą. Być może to jest jeszcze pokłosie tych starych czasów COVID-u, gdzie wszyscy musieli siedzieć przed kompem i musieli się uczyć. W ten sposób, no te plecy są takim, głównie w formie przeciążenia, są takim no, wiodącym problemem chyba u młodzieży.
Ma pan jakąś radę, by zapobiegać?
Ruszać się.
Jeśli chodzi o przedmioty, jakie są ważne, to na czym powinno się skupić? To jest na pewno biologia.
Biologia, fizyka, chemia i języki obce. Bo chcąc się rozwijać jako fizjo, mega spoko byłoby czytać. Dużo czytać, niekoniecznie polskie prace, ale też zagraniczne, więc no biegła znajomość języka angielskiego jest mega istotna, nie? Bo większość ciekawych, fajnych prac, prac badawczych jest pisana w języku angielskim, więc dobrze jest mieć ten język dosyć fajnie opanowany. Też patrząc ze względu na rozpiętość rynku szkoleniowego w Polsce, największa ilość ciekawych szkoleń jest organizowana w języku angielskim. Jedna z ciekawszych konferencji właśnie też dotyczących przygotowania motorycznego ortopedii, organizowana przez Karola Kruczka, zawierała w sobie wykłady prelegentów, którzy no, nie byli Polakami, prowadzili je po angielsku. Więc tutaj ta biegła znajomość języka angielskiego jest bardzo, bardzo ważna. Wracając do poprzednich przedmiotów typu chemia, biologia, no to są takie podstawy. Nikt od ciebie na fizjoterapii raczej nie będzie wymagał budowy pantofelka.
Ale te podstawy, jak to wszystko w organizmie przebiega, na pewno wam trochę ułatwią zrozumienie całej fizjologii pracy ludzkiego ciała, co też w przyszłości przełoży się na to, że łatwiej będzie wam zrozumieć, dlaczego pewne techniki działają, a niektóre techniki wydaje nam się, że działają, nie?
Jak już pan wcześniej wspomniał, współpracuje pan z klubem Padwa Zamość. Jak ta współpraca się zaczęła? Tak?
Zupełnie przypadkowo. Pracowałem wtedy w sklepie sportowym w twierdzy i z racji, że nadchodził kryzys wieku średniego, postanowiłem, że no, ile można ciągnąć karierę a la Bundy'ego, więc dzięki uprzejmości i pomocy kilku bardzo, bardzo w porządku osób nawiązaliśmy kontakt z Szymonem Fugielem, który był wtedy kapitanem MKS-u. Dołączyłem do sztabu. Na początku to była taka praca czysto zaoczna, bo łączyłem ją z pracą w sklepie, ale później już po połówce sezonu, bo dołączyłem we wrześniu i tak się bawiliśmy do maja, potem po tym sezonie już przeszedłem na cały etat, nie? I byłem etatowym masażystą w MKS-ie. Z roku na rok robiliśmy chyba coraz większy postęp i to się coraz fajniej bujało. I tak sobie współpracuję z chłopakami.
Jeśli chodzi o fizjoterapię i w ogóle takie leczenie zawodników, to jak to wygląda, na czym się skupia?
Ogólnie tutaj ogranicza nas trochę czas, bo jest to liga półprofesjonalna. Chłopaki trenują 5-6 razy w tygodniu, plus mówimy tutaj o meczach domowych, meczach wyjazdowych. Bazujemy na głównie planach prehabilitacyjnych, czyli takiej całej otoczce, która ma ograniczyć ryzyko występowania kontuzji. Pracujemy na przygotowaniu chłopaków do meczu, czyli takim, wiesz, przygotowaniu ich przed treningiem, nie? Plus rehabilitacja u nas w placówce. Czyli jak dany zawodnik, brzydko to zabrzmi, ale złapie kontuzję, kontaktujemy się, planujemy pracę w Level Upie i działamy, żeby jak w miarę możliwości jak najszybciej wrócił do gry, wrócił do sprawności. Wiadomo, w fizjologii nie da się oszukać. Pewne rzeczy potrzebują więcej, czasami mniej czasu, nie? Stąd, tak jak mówiłem wcześniej, zrozumienie postępowania tych wszystkich procesów, też trochę psychologii zawodnika pozwoli wam zrozumieć, że nie zawsze uraz, który będzie się leczył 12 miesięcy, wyleczycie w 2-3 dni. Tak więc ta frustracja będzie mniejsza.
Właśnie jakie są najczęstsze urazy u piłkarzy ręcznych na przykład?
Patrząc z perspektywy badań, jest to ACL, jest to kolano, jest to staw skokowy, no i urazy w obrębie górnej kończyny, czyli bark.
Jeżeli mówilibyśmy o dłoniach, no to one wynikają z przeciążenia układu nerwowego, są to powybijane paluchy, które goją się dosyć szybko, ale też robiąc taki mały research, nikt nie zwraca uwagi na urazy twarzy, nie? I w ostatnich mistrzostwach było kilka takich przypadków, gdzie zawodnicy lądowali w szpitalu z podejrzeniem wstrząsu mózgu. Także, ale tego my się tym nie zajmujemy. Tutaj jest sztab lekarzy od tego, oni to weryfikują. Także no najczęstszym tym urazem, który też zapewnia najdłuższą absencję, jest z pewnością kolano.
Czy oprócz piłkarzy ręcznych ma też pan przykłady innych sportowców z jakimiś urazami? Zdarzają się też?
Przez nasze gabinety przewija się cała plejada sportowców, głównie tutaj lokalnych, chociaż też mieliśmy sporadycznie zagranicznych, także mówiąc kolokwialnie, na moim stole znajdują się też piłkarze, znajdują się sprinterzy, sprinterki agrosu. Miałem epizody z rugbystami, no i dwuboiści olimpijscy, nie? W takim kontekście, że ci ciężarowcy zaczęli do nas przychodzić zaraz po tym, jak jako LevelUp obstawialiśmy Mistrzostwa Europy w podnoszeniu ciężarów, które miały miejsce w Zamościu. I tak wyszło fajnie, że od tamtej pory sporadycznie co jakiś czas trafiają do nas zawodnicy, czy to od trenera Gawła, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwiska, czy od trenerów z Warszawy.
Czy pomiędzy swoją pracą znajduje pan czas na czas wolny, swój własny?
Przy tym reżimie pracy na szczęście się coś udaje ogarnąć, nie? Więc jakieś tam dodatkowe hobby w postaci chodzenia na siłownię i udawania trójboisty gdzieś tam wpada, nie? Najważniejsze to znaleźć złoty środek, bo tak naprawdę praca w sporcie to jest praca 24 godziny na dobę i 7 dni w tygodniu. Często gramy mecze w sobotę, więc od poniedziałku do piątku wieczorami są treningi z zespołem. Od rana do południa praca na etacie. Plus wyjeżdżamy w piątek, gramy w sobotę, wracamy w niedzielę nad ranem. Więc masz tak naprawdę 7 dni wyjętych z życiorysu, ale przynosi to dosyć fajną satysfakcję, frajdę.
Jak zaczęła się ta fascynacja trójbojem?
Trójbój był zupełnie przypadkowy. Jeszcze 50 kilo temu chciałem być kulturystą. Zamierzchłe czasy, wtedy jeszcze były dinozaury. A potem stwierdziłem, że być może warto byłoby się zająć czymś, co jest popularne i na bazie Seby Kota, Wałgi, Barbells Brothers wyrosła jakaś taka mała zajawka, no, która w tym momencie gdzieś tam przeradza się w konkurowanie w pewnym sensie na zawodach. Konkurowanie, no dlatego, że w dużej mierze trójbój polega na tym, że starasz się być lepsza za każdym razem, za każdym startem, za każdym treningiem od siebie, nie? Więc to jest taki ciągła chęć rozwoju i rozwijania siebie. No a już ten start to jest tak naprawdę zwieńczenie wszystkiego, nie? Więc albo wyjdzie, albo nie wyjdzie.
Ma pan jakieś osiągnięcia związane z...
Trudno mówić o osiągnięciach w momencie, kiedy startujesz samemu w kategorii, nie? Więc z automatu to jest złoto albo srebro, ale w momencie, kiedy pojawiają się inni zawodnicy, tak naprawdę widać jeszcze tą rozpiętość osoby, która zaczęła całkiem niedawno startować, a ludzi, którzy zajmują się tym już od dłuższego czasu.
Co jest ważnego, na czym trzeba się skupić w podnoszeniu ciężarów?
Jak we wszystkim, na znalezieniu tego środka. I nie mówię tu o dopingu. W takim sensie, że musisz wypośrodkować, ile czasu jesteś w stanie poświęcić na ciężary, na życie rodzinne, na znajomych, na regenerację, nie? To wymusza od ciebie w pewnym sensie bardzo mocne poukładanie swojego życia, tak? Czyli okej, dzisiaj jest poniedziałek, mam do zrobienia taki i taki trening, jeżeli wjadą ciężkie siady, bo jestem już w tych ostatnich momentach prepa, to przez najbliższe 3 dni mogę przeklinać? Będzie mi łatwiej. To przez najbliższe 3 dni jestem wyjebany z życiorysu aż do następnego treningu, nie? Więc no to już w tych ostatnich tygodniach przed startem układasz swoje życie pod jeden określony cel, nie? I gdybyś zapytała mojej żony, jak wygląda życie ze mną w tych ostatnich tygodniach, no to jestem jeszcze bardziej nieznośny niż zwykle. Bo wkurzasz się tym, że ci ciężary nie wchodzą, tym, że się nie możesz wyspać, tym, że waga się waha, dochodzi do jeszcze jazdy w głowie. W takim sensie, że no, czy ten start ci wyjdzie, jak wypadną w cudzysłowie konkurenci. Przyjeżdżasz na halę, widzisz pierwsze starty innych osób, które są palone, już zapala się czerwona lampka, no a potem wchodzi adrenalina i nic totalnie z tego nie pamiętasz, nie?
Jak sobie pan z tym wszystkim radzi?
To już bardziej jest kwestia rutyny i osób, które cię wspierają, nie? No, na pewno duża lwia zasługa w tym jest rodziny, która w dużej mierze będzie cię uspokajać i utwierdzać w tym, że dobrze to robisz i znosić twoje zajawki, więc czy to będzie piłka ręczna, czy to będzie jakikolwiek inny sport, to tutaj no, nieodzownym czynnikiem jest wsparcie rodziny, tak? Dwa, wsparcie trenera. Mnie prowadzi dużo młodszy ode mnie chłopak z Lublina, zbieżność nazwisk jest przypadkowa, Karol Wójcik. I No, dużo rozmawiamy, tak? W takim sensie, że do Karola mogę zadzwonić, możemy pogadać, mogę mu gdzieś tam swoje jakieś przemyślenia, troski wylać i jest w stanie to jeszcze w jakimś sensie ogarnąć. Trener jest taką osobą, która ma realnie określić twój progres, nie? Więc jeśli coś spieprzyłeś, no to powie ci w twarz, że coś spieprzyłeś. Jeśli robisz coś dobrze, no to cię pochwali, nie? I na tym według mnie polega jakaś tam zdrowa relacja. Tym bardziej, że coraz częściej patrząc po social mediach, wy jako młodzi ludzie, może to brzmi, jakbym był stary, jesteście narażeni, ja to nazywam na takie gogginsowanie, nie? Czyli masz wstawać o 4 rano, jeść cegłówki, zapić to czarną kawą, przebiec 20 kilometrów, wziąć zimny prysznic, pracować 8 godzin, etc., etc. I zatracacie tak naprawdę swoje młode lata, nie? I to jest trochę słabe, bo ja gdybym mógł cofnąć czas, to wiele rzeczy bym zrobił inaczej, a na pewno w inny sposób chciałbym przeżyć ten czas, kiedy miałem 18-20 lat.
Czy uważa pan, że trójbój to jest coraz popularniejsza dziedzina w Polsce?
Jest to na pewno niszowa dyscyplina, ale ze względu na social media i YouTube i inne rzeczy jest coraz bardziej popularna. Jest to plus, ale to też jest w pewnym sensie minus, nie? Bo coraz więcej osób trafia do tego sportu, nie jest to jakoś tam specjalnie odsiewane i to będzie taki może autohejt, ale no na Mistrzostwa Polski czy Europy w niektórych federacjach trafiają takie osoby jak ja, które nie robią żadnych imponujących wyników, nie? Więc i zdobywają medale. I ta popularność po prostu zapewnia to, że jest coraz więcej tych osób i z jednej strony jest to fajne, tak? Ale musi wejść i już mam wrażenie, że wchodzi pewna zmiana, która będzie i która odsiewa ziarno od plew. Czyli dzięki czemu ten poziom się stale, stale podnosi, nie?
Co pan w tym lubi?
Rywalizację. W takim sensie, że no, rywalizujesz cały czas ze sobą, jesteś w stanie coś poprawić, nie? Czy to sam wzorzec, czy dołożyć te 5-10 kilo na sztangę, czy porównując się sprzed 3-4 miesiącami widzisz, że tego ciężaru jest jeszcze więcej, lepiej się czujesz, wygląda całkiem inaczej twoje ciało i całkiem inaczej wygląda twoja głowa. Plus daje to taką mega dużą odskocznię, nie? Od takiego codziennego biegu za tym, że no masz pracę, masz dom i tyle.
Czy na koniec chciałby pan coś powiedzieć osobom oglądającym?
Nie oglądajcie tego na trzeźwo. Także to chyba tyle.
Dziękujemy. To by było na tyle. Do widzenia.